Siemano, siemano. Witamy w Gadolandzie. Dzisiaj zajmiemy się karmieniem wybranych zwierząt. Wybranych dlatego, że jutro odbywa się nasze cykliczne wydarzenie, czyli czwartkowe obiadki na gadach. Jutro będziemy karmić tego węża i tego pięknego, kolorowego węża, który się skrył za roślinkami i myśli, że go nie widzimy, a tak naprawdę doskonale go widać. Wiem, że jest dzisiaj <clears throat> środa, środek dnia i większość z Was jest w szkole na zajęciach, więc nie będzie tu Was za wiele osób, ale myślę, że chociaż coś ciekawego zobaczycie. Przed Wami bardzo sympatyczna jaszczurka, jaką jest Teju argentyńskie. Mamy już przygotowany dla niej opis, zaraz Wam pokażemy. Otóż Teju niestety nie jest taką łatwą jaszczurką, jak to niektórzy twierdzą, ponieważ osiąga długość nawet do stu osiemdziesięciu centymetrów, potrafi ważyć siedem kilogramów i żyje, uwaga, dwadzieścia lat. Jest to naprawdę dosyć duża jaszczurka, która potrzebuje olbrzymiego terrarium. Tutaj macie maluszka, który w tym roku przyszedł na świat. Nie ma much? Dobrze, to zaraz będziemy szukać. E, Okej. Jakie macie największe zwierzątko? To nie Szymon. Naszym największym podopiecznym jest oto ten pyton siatkowy, który dwa dni temu zrzucił wylinkę. Jeszcze są pozostałości. Tak prezentuje się w pełnej krasie nasza bestia. Pyton ma ponad sześć metrów długości i w marcu ważył osiemdziesiąt dwa kilogramy. Podejrzewamy, że jego waga już troszkę się powiększyła. I oczywiście tego, tego węża w dniu jutrzejszym będziemy karmić. Dostanie królika, oczywiście martwego, mrożonego. Wszystko zgodnie z zasadami, żeby było humanitarnie i bezpiecznie i przede wszystkim, żeby zwierzę, które jest zjadane, nie cierpiało. Pyton siatkowy oczywiście jest dusicielem. Nasz osobnik, powiedzmy, że jest w miarę spokojny i nie wykazuje agresji, ale bez problemu ten wąż, który waży osiemdziesiąt kilogramów, byłby w stanie tutaj tego kulturystę udusić, który waży ile? sto piętnaście kilo. Troszkę go odchudzimy, żeby nie było. Ten wąż bez problemu byłby takiego dużego człowieka udusić. Oczywiście nie byłby w stanie go zjeść, ponieważ Szymon ma szerokie barki i wąż nie byłby w stanie go połknąć. Oczywiście czasami w warunkach naturalnych zdarza się, że wąż upoluje człowieka i go zje, ale dzieje się tak dlatego, że robi to w Azji, a jak wiadomo, Azjaci są od nas dużo mniejsi, szczuplejsi i węsi w barkach.
Hmm. Jakie podłoże najlepsze dla boa? Więc tak, jeżeli chodzi o boa, to na hodowlach bardzo często stosuje się gazety. Ja u naszego boa, nie wiem, gdzie są klucze. Tam pod tym, pod opisem, albo ich nie zabrałem. Eee, my stosujemy tutaj lignocel. Też fajne podłoże. Tak, to jest w redzie. Więc tak naprawdę rodzaj podłoża jest, jest uzależniony od ciebie. Niestety bardzo często podłoże staje się tematem hejtu i burzliwych wypowiedzi w internecie, bo każdy ma swoje zdanie. Ale prawda jest taka, że w naturalnym środowisku wąż żyje na piasku, liściach, ziemi, błocie i, i żyje, tak? Więc to, na czym będziesz trzymać węża, zależy od ciebie. Wszystko zależy od tego, czy chcesz mieć pięknie wyeksponowane terrarium, czy masz jednego zwierzaka, czy możesz sobie pozwolić na zakup drugiego ładnego podłoża cyprysowego czy innego. My stosujemy u większych węży lignocel, mamy mieszankę torfu z ziemią, z włóknem oraz z gliną. Tutaj mamy jakieś takie zrębki cyprysowe. Pamiętam, że to podłoże kosztowało chyba sto złotych za worek, było drogie, a tutaj mamy wymieszany torf, który kosztował w Castoramie bodajże dwanaście złotych za ogromny worek. Hmm. Teraz pokażę Wam gekon... Wróć. Teraz Wam pokażę teju argentyńskie, teju biało-czarne, jaszczurkę, która staje się coraz bardziej popularna. Słynie z tego, że jest bardzo kontaktowa. Zobaczcie, ona już widzi ruch, że otwieramy terrarium. Nie ma? Eee, oczywiście ta jaszczurka nie robi tego dlatego, że mnie kocha, darzy mnie miłością i, i chce na moje ręce, tylko dlatego, że moją rękę kojarzy już z jedzeniem. Pamiętajcie, że gady nie okazują uczuć, nie reagują na imię i z jaszczurki czy węża nie zrobicie psa czy kota. Oczywiście tą jaszczurkę możemy przyzwyczaić do kontaktu z człowiekiem, ale nie będzie to jakaś super miłość, tak jak w przypadku ssaków. Niestety inni uważają inaczej, mają inne zdanie. Ok, biorę krzesełko, ponieważ z krzesełka jest mi najłatwiej karmić. Teju wczoraj przeszło wylinkę, którą w sumie zrzuca do po dzień dzisiejszy. Ma jeszcze tutaj pozostałości na łapie. Siema. Nie gryź mnie. Patrzcie. Już skoczyła na moją rękę. Chciała mnie ugryźć. Oczywiście ugryzienie takiego małego osobnika nie jest bolesne, ale gdyby nas ugryzła dorosła jaszczurka, to myślę, że mogłoby być już źle.
Nakarmisz z ręki?
Nie, ty możesz nakarmić z ręki. Idź sobie, jaszczurko, tutaj. Widzicie, Teju ma parcie na szkło, chyba chce być na TikToku gwiazdą. Idź sobie. Tutaj gdzieś jest pozostałość po wylince. O!
To wygląda wylinka z Teju. Jaszczurka mi wyskoczyła na ręce, na, na kolano. Chodź, nie bój się. Oczywiście jaszczurki się nie boję, bardziej się boję tego, żeby odrzuciła ogon i nie będzie to fajne dla nas.
Nie odrzuca?
Myślałem o Tarantulandii spokoju. No nie, z pensety karmimy. Ty trzymaj, nagrywaj, a ja karmę.
Siema widzowie.
Mówię ja, Szymon. Siema.
Pokażemy tylko na ożenionego. Mogę pokazać Mariusza ożenionego na razie. Ożenionego. Ile kosztuje wstęp, panie Mariuszu?
Wstęp na naszą wystawę dwadzieścia złotych bilet normalny, piętnaście ulgowy. Dodatkowo prowadzimy jeszcze wydarzenia. Najbliższe to będzie pokaz karmienia gadów. Koszt dwadzieścia pięć złotych jeszcze, bo niedługo niestety cena ulegnie zmianie. I serdecznie Was zapraszamy na Halloween w Gadolandzie, który odbędzie się w ostatnią sobotę października.
dwudziestego dziewiątego.
A nie ósmego? Nie wiem, nie pamiętam, ale jakoś...
Właśnie to jest chyba niedziela. Jest piątek.
Oczywiście liczba miejsc na to wydarzenie jest ograniczona, tak żeby każdy czuł się swobodnie. Będziemy wtedy karmić zwierzęta, będziemy mieć trumnę, będzie malowanie twarzy. Będzie super. Chodź. No dawaj na moją rękę, chodź tutaj. Nie gryź mojej ręki. A, kurde. Ale delikatnie gryzie, nawet krew nie leci na śladu.
No, ale...
Au było.
No.
No taki odruch niestety bezwarunkowy, że zawsze się zabiera palec i krzyczy au.
Daj z ręki nakarmisz.
To masz.
Nie, na razie nie.
Teju połyka, przełyka.
Już? Kurna.
No ale paluszek też drgnął.
Macie Mariusza ożenionego. Róbcie screeny.
Weź.
Ile, ile kosztuje są też było?
Nie bój się, wariacie. Nasz Teju jest samcem, czyli będzie dużo większy względem samicy. O tym też należy pamiętać przed zakupem gada.
Mariusz, Ida sześć sześć pięć zapytała, a rękawice ochronne nie byłyby lepsze?
Nie. Nie w przypadku takiego małego zwierzaka. Rękawice ochronne stosujemy u anakondy, u brazylijskiego boa tęczowego, który jest agresywny, u anakondy żółtej, ale w przypadku Teju chcemy tą jaszczurkę przyzwyczaić do naszej ręki, więc będziemy, nie będziemy używać rękawic. No chodź. To nie gryź mi w palec.
U, gryź w kciuka.
To jest jaszczurka wszystkożerna, czyli potrafi zjeść owada, gryzonia, mojego pisklaka, owoce i warzywa oraz owoce morza oraz ryby, więc zjada wszystko w naturalnym środowisku, też nie pogardzi padliną. Wylinka ląduje u góry na pamiątkę. Mamy jeszcze dwa świerszcze.
Oczywiście wylinka wyląduje później w portfelu Mariusza, na pamiątkę jako pierwsza wylinka ulubionego peta Mariusza.
Nie wiem, gdzie znajduje się mój portfel, więc raczej nie.
Coś takiego w ogóle istnieje?
W dzisiejszych czasach, gdzie portfel jest telefonem, a telefon jest komputerem, nie używa się już czegoś takiego jak wallet.
Mariusz, Adam cię obserwuje.
Jaki?
Nie wiem, Adam obserwuje gospodarza.
Okay.
A Igor wysyła polubienia. Możecie wspomóc Igora tapując. Mariusz będzie zadowolony. Na dziesięć tysięcy polubień. Co będzie, Mariusz? Na dziesięć tysięcy Mariusz wyciągnie anakondę żółtą. Oczywiście w rękawicach ochronnych.
A czemu ja, nie ty?
Bo ja trzy jestem kamerzysta.
No to potem się zamienimy.
To ja na sto tysięcy wyciągnę anakondę zieloną. Bez rękawic. <laughs> Ale do tego raczej nie dojdzie.
Chyba że ktoś umie oszukiwać i...
No jaki Adam z Aquafit?
Adam zakład.
To Adam z Aquafit, to yy, pracujemy.
Szczerze to nie wiem, jaki Adam.
<laughs> Też nie wiem.
Ja znam tutaj dużo ludzi, ale czasami nie wiem, kto jak ma na imię. Ty jak masz na imię?
Ja?
Tak.
Yy, Piotrek. A na trzecie Max.
Koronko.
Tak. To już jest cztery przecinek siedem tysiąca.
Jaka Maja?
Maja X T. X-Tentacion. Daj mu jeszcze.
Nie wiem, bo potem będzie taki masywny jak ty, Szymonie.
No właśnie o to chodzi. Zobaczcie, Mariusz dzisiaj postawi, postawił na oldschoolowy ubiór.
Jest to nasza, nasz pierwszy projekt koszulki. Oczywiście totalnie nie wypał. Wiadomo, to duże logo, dużą jaszczurkę na wodzie.
Szczerze wam powiedziawszy, jak Mariusz wszedł w tej koszulce, myślałem, że ubrał koszulkę tył na, naprzód, bo teraźniejsze koszulki, które mamy, właśnie takie logo Gadolandu mają na plecach.
Nie śmiej się, nie śmiej tu. A tak wygląda koszulka obecna.
Dobra. Tutaj mamy ludzi. Akwarium z ludźmi. Tutaj macie anakondę zieloną.
Co ja w żółtą pójdę?
I Szymon powiedział, że ją weźmie bez rękawic ochronnych. To jest wąż, który tutaj najczęściej mnie kiedyś kąsał. Niedługo Andzia dostanie nowe terrarium. Słuchajcie, jest siedem tysięcy osiemset. Podejrzewam, że dojdzie do dziesięciu tysięcy, więc trzeba będzie wyciągnąć anakondę żółtą. Oczywiście mogę to zrobić w rękawicach ochronnych. Nie ma najmniejszego problemu. Ale myślę, że Szymon na sto tysięcy nie wyciągnie anakondy zielonej, bo to jest bardzo niebezpieczne i agresywne zwierzę. E, zbliża się dziesięć, o już jest dziesięć tysięcy. No dobrze. To idziemy po rękawice ochronne i po anakondę żółtą. Patrzcie, jaki odważny. A!
No i on już trzy razy.
Ugryzła cię? Dobra, zobaczymy, czy anakonda strzela.
Daj rękę. Daj rękę.
Anakonda powolutku nam rośnie. Tak, żeby...
Tak dosyć szybko.
A, widzieliście?
Ła, kurna.
No nie przesadzę.
Ty, no zahaczyła.
Zahaczyłem. E, obie anakondy to są samice. Tutaj macie anakondę żółtą. Chodź, pokaż zieloną. Oczywiście w sprzedaży czasami zdarzają się hybrydy, że hodowca łączy sobą anakondę zieloną i z żółtą i potem ma jakiś wybryk natury.
Tęczową.
Ja nie będę się tutaj wypowiadać w kwestii hybryd.
Mariusz nie lubi hybryd.
No lubię, nie lubię. No z jednej strony są ciekawe, ale z drugiej strony są troszkę taka zabawa w Boga.
Kurwa.
Widzieliście, nawet zaatakowała nam telefon.
Daj, bo ja upuszczę.
Nie upuścisz. Jeszcze jedno zbliżenie na anakondę.
Chodź Mariusz, chodź! Mariusz!
No poczekaj, no.
Mariusz, chodź, chodź Mariusz. Weź, kurna.
Widzicie, Ania nawet nie lubi naszego smartfona.
Mariusz idzie jeść, a ja będę was zabawiał.
Zabawią.
Kurwa, Mariusz, ja idę odłożyć.
Dużo bardziej niebezpieczne byłoby ukąszenie tego węża, który niestety może już doprowadzić do bardzo rozległych ran i byłaby konieczna wizyta u lekarza. Tutaj mamy też bardzo ciekawe Ciekawe zwierzątka, czyli rekiny czarnopłetwe, żarłacze czarnopłetwe. Maksymalnie osiągają długość dwóch metrów, czyli to nie jest taki rekin jak w Szczękach, który ma sześć metrów, waży tonę i zjada ludzi. To są dużo mniejsze rekiny, niestety masowo poławiane w naturalnym środowisku w celach konsumpcyjnych. I niestety takiemu rekinowi odcina się płetwy, a reszta rekina trafia z powrotem do wody. Oczywiście rekin nie ma już szans na to, żeby przeżyć. Bardzo smutne. Pokażemy jakiegoś pająka, idziemy do pająka. Kiedy ci to strzeli, walnie w szybę i będzie po szybie. I będzie po wypłacie. Patrzcie, taki duży chłopak, a zachowuje się jak dziecko. O, otwórz Rambo, zobaczymy, czy są jaja.
<laughs> Proszę, przekaż kamerę.
Rambo siedzi tam schowany. Dziękujemy za ten miły komentarz, że nauczyłeś się tutaj więcej niż na lekcji biologii. Niestety w szkołach raczej nie, nie uczą na temat gadów. Zobaczcie, tutaj nic niestety nie ma, jest pusto.
Ale było dzisiaj jedno.
I co, zaniosłeś inkubatora?
Co?
Zaniosłeś inkubatora?
Nie, albo było już jakieś zdechłe, zdechłe.
Aha. No oczywiście waran potrafi...
I jedno leżało w tym.
W wodzie?
Na dnie, no ale takie też zdechłe, zdechłe.
Hmm. Niestety...
W ogóle ma rozkopany ten.
Wiem, widziałem. Ma jedno, jedno jajko warana mamy w inkubatorze. Oczywiście szanse na to, że coś z tego wyjdzie, są
Bardzo duże. Jak się tylko chce.
dobrze, bardzo duże. Ja uważam inaczej, no ale zobaczymy. Dobrze. Moi drodzy, tutaj macie wspaniałe stworzenia, które kojarzycie z Minecrafta, niestety.
Magazyn są trochę większe.
Tutaj mamy trzy aksolotle, płazy, które żyją w formie larwalnej, zagrożone wyginięciem, coraz mniej ich jest w naturalnym świecie. E, potrzebują mieć schłodzoną wodę. Koszt chłodziarki to około cztery tysiące złotych, więc bardzo dużo dla zwierzaka, który kosztuje kilkadziesiąt złotych. Więc pamiętajcie, że jak będziecie decydować się na zakup jakiegokolwiek zwierzaka, najpierw o nim poczytajcie. Tutaj mamy legwana czerwonego, nasz piękny smok, bardzo długi ogon. I tutaj znowu nie padnie słowo niestety. Niestety jest samicą, samiec byłby znacznie większy i ładniejszy. Tutaj mamy owady, tutaj mamy żaby, płazy, czyli ropuchę, żabę rogatą, skorpiona i tutaj macie to, o czym pisaliście, ptaszniki, których tak naprawdę raczej nie widać. Jeden jest u góry, ten jest schowany w norce.
Zaczniki Mariusza.
Nie, nie, ptaszniki Mariusza. O.
A kogo? Moje?
A to jest największy ptasznik, jakiego mamy na wystawie. Jest to Lasiodora parahybana, oczywiście jest to samica. Duża, tutaj mamy ślimaki. Ślimaczek aktualnie widzicie zjada ogórasa. Sponsorem tych ogórków jest restauracja Hito Sushi Reda. Polubcie na TikToku ten profil. Dzięki nim mamy co dawać naszym niektórym zwierzakom.
Tutaj mamy Regiusa, czyli najbardziej popularny gatunek pytona w domowej hodowli, którego można spotkać w bardzo dużej liczbie odmian barwnych. A tutaj macie tą sympatyczną anakondę żółtą, która przed chwilą strzelała jak szalona. Największy wasz zwierz to pyton siatkowy, którego już wam pokazywałem. I teraz, kończąc naszą relację, pokażę wam Wojtusia. Wojtuś jest krokodylem krótkopyskim. Wojtuś, chodź do nas.
Co to się stało?
Nasz Wojtuś niestety nie darzy nas dużą sympatią. Dostał super terrarium, super warunki. O, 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 o. I Wojtuś ożył. To jest pozycja taka już gotowa do ataku. Czyli zobaczcie na jej ogon, jego ogon, który jest już przystosowany, przygotowany do tego, żeby wyskoczyć z wody i zaatakować. Zwierzę wydaje się powolne, ospałe, małe przede wszystkim, ale jest nieobliczalne, szybkie i bardzo niebezpieczne. Wojtuś wychodzi. Teraz jak kończymy, to wychodzi. Zobaczcie.
Nie spodziewałem się tego. Ciary przecież.
Szymon, coś ci wypadło ze spodenek.
Nie dziwię się.
Dobra, teraz może uda mi się trochę powiedzieć o biologii krokodyla. Niestety mamy tutaj cień. O, tam jest taka w środku przegroda. Dzięki niej krokodyle potrafią otworzyć paszczę pod wodą i do środka nic nie wleci. Zęby, które przez całe życie wypadają, wyrastają nowe. Jak dla mnie krokodyl to jest moja miłość, miłość dzieciństwa. Uwielbiam te zwierzęta. I niestety szkoda, że są takie niebezpieczne i agresywne. Dobrze. Muszę iść tutaj reanimować Szymona, bo on dostał zawału. Trzymajcie się ciepło, życzymy miłego środka tygodnia. Środa, jak to mówią, środa, dzień zwierzaka.
Zwierzaka.
Ja wyglądam tak. To byłem ja, wasz głos, wasz lektor z kamerą wśród gadów. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.